Każdy, kto choć raz odwiedził Park Sielecki, wie, że ma on ogromny potencjał.
To jest takie miejsce, które znajduje się w centrum Sosnowca i może skupić dużą ilość mieszkańców naszego miasta. Takie jedno miejsce reprezentacyjne, gdzie będziemy się wszyscy spotykać.
Teraz aktywni mieszkańcy w ramach akcji Sosnowiec na lato spotkali się, żeby spróbować tknąć w nie nową energię.
Malujemy przede wszystkim ławki, mamy pędzle, mamy fartuchy, mamy farby bardzo kolorowe, które sprawią, że nasz park będzie bardzo kolorowy.
Za sprawą budek dla ptaków kolorowo zrobiło się też na drzewach, a parkowy mostek nad Czarną Przemszą zamienił się w most miłości.
Chcielibyśmy tak samo w Sosnowcu, jak w innych wielkich miastach, na przykład jak w Wenecji, mieć swoje cudowne miejsce dla zakochanych, gdzie będziemy wieszać kolorowe kłódki z imieniem, z nazwiskiem zakochanych.
Od teraz mamy też w Parku Sieleckim zasadzoną pierwszą palmę.
Jest piękna czterometrowa, podobno kokosowa, ale zobaczymy, czy coś wyrośnie.
Władze miasta zapewniają, że niebawem remontu doczekają się nie tylko parkowe alejki.
Trzeba umożliwić działalność gospodarczą. Już wiem, że są chętni, którzy chcą prowadzić ogródki gastronomiczne w tym, w tym miejscu, tak żeby mieszkańcy mogli tam iść, odpocząć, ale również zjeść, napić się czegoś zimnego.
Zimna woda nie przeszkodziła w akcji oczyszczania popularnych stawików.
Chcemy, aby zbiornik był czysty, chcemy, aby bezpiecznie można było się kąpać podczas okresu, wiadomo, wakacyjno, letniego, kiedy kąpielisko będzie czynne, oraz podczas całego roku.
Zadaniem zajęły się dwa kilkuosobowe zespoły,
Jedno jest to zespół freediverów, którzy pływają bez czynnika oddechowego. Drugi jest to, drugi jest to zespół nurków, którzy już korzystają z czynnika oddechowego, no, dokonują oni dokładniejszej penetracji.
nad którymi czuwali w łodziach ratownicy sosnowieckiego WOPR-u.
Tutaj o tyle jest trudno, że warunki są dosyć ciężkie, to znaczy widoczność będzie bardzo ograniczona, bo dno jest dosyć zamulone, więc przy niewielkim poruszeniu płetwami czy tam podjęciu śmieci z dna zaraz wszystko pójdzie do góry.
Najważniejsze jednak, że w workach na brzeg idą takie niespodzianki. Więcej informacji o naszym mieście na stronie w w w kropka sosnowiec kropka p l.